Studio Vlodborg zaprasza na filmik Wybierz to, co lubisz najbardziej.
Banana też możemy kupić, wiesz?
Jadąc narodową drogą 6A z Siem Reap, około 30 km od stolicy Kambodży Phnom Penh, leży miasteczko Odong, a w nim tuż obok drogi rozpościera się bazar. Dla Kambodżan to zwykłe miejsce codziennych zakupów. Jednak dla turystów może on okazać się ze względu na oferowany tu towar dość niezwykłym bazarem. Oprócz jajek wszelakiego ptactwa, owoców tropikalnej strefy klimatycznej i ich przetworów, a także popularnych tu bambusowych pojemników do prażenia ryżu w warunkach polowych, można tu kupić do zjedzenia na miejscu lub zabrania ze sobą ryżowe placki ze słodkowodnymi krewetkami, pieczone na oleju ptaszki wielkości naszego kosa, pieczone żaby, szarańcze, karaluchy, wielkie chrząszcze i jeszcze większe od nich czarne, owłosione pająki tarantule. Wszystkie te dania, główne lub jeśli ktoś woli przekąski, przyprawione są ostrymi papryczkami, pieprzem i miejscowymi warzywami. Choć jeśli ktoś woli bez przypraw, to nie ma problemu. Gdyby ktoś wolał przyrządzić tarantulę według własnego przepisu, to też nie ma problemu. W wiadrze wśród liści jest pełno żywych tarantul, sprzedawanych na sztuki. Dla turystów cena zakupu to $1 za dwie tarantule.
ទៅស៊ីបាយមានតន់ថតណាគាត់សួរមកសួរលេខលេខលេខចាំមកពីមកស្អែកហ្នឹងបើពីមកឲ្យយកទៅផ្ទះយក
Miarka, czyli metalowy około 300-gramowy pojemnik po konserwie pełen latających lub biegających owadów, kosztuje $1. Smażony ptaszek $2. Smażone żabki są też droższe. Według mnie słusznie. Są bardziej pożywne. To całkiem spory kawał mięsa, do tego faszerowany warzywami. $1,5 za sztukę. Te duże żuki najlepiej jest jeść bez nóg, bo jeśli utkną między zębami, to potem łaskoczą w podniebienie.
Sądząc po minie malucha, nie jest on entuzjastą tego zakupu. Pewnie będzie musiała mama sama zjeść to żabę. Dwie tarantule za $1. A tu bar ze zwykłym jedzeniem. Ryż z mleczkiem kokosowym lub warzywami i tym podobne dania. Nie skuszę się po poprzednich atrakcjach.
បងវ៉ាន់ឯងបងវ៉ាន់ឯងលក់ឈូកជាការកូននេះជប់បើកមកហើយបងឯងទៅតម្លាក់កូនរួចទេនេះទៅថតបាន